I już w autobusie.
Jo i pom pom. Tu jest szat.
Dobra, do, do schronienia, żeby się schronić.
<laughs>
To gdzie w końcu?
Na schronienie.
Dobra, jak tam, gdzie lądujemy?
Na schronienie, żeby bo...
Za schronienie.
No, będziemy się chronić.
No.
Tak.
Trzy, dwa, już.
Wiesz.
Już?
<laughs> Nie, żartuję.
A nie, niektórzy chyba polecieli, nie?
To, to nie był żart akurat, bo...
<laughs> Już dwóch polecieli. No.
Dobra, teraz start.
Poleciałem też teraz.
No i centralnie nad schronieniem.
Eee, fajnie, to lecimy elegancko.
Ale sprankowałeś. O, będzie dobry schron.
Mhm. Już tu leci w chuj ludzi.
No to lądujemy tam,
Nie, lecą, lecą
Trze-
gdzie jest...
gdzieś dalej.
Trzeba sobie wykupić jakieś miejscówki, żeby gracze nie lecieli.
Nie.
To jest taka bariera, że gracze się blokują. Bo inni gracze wykupili.
Bariera, że aż skóra się ściera.
O. Mam Mołotow.
<laughs> No co za...
Kurwa, co za pizda. <laughs>
Menda.
Mam Mołotow i naboje.
Ja już myślałem, że to ktoś inny.
Tu nic nie ma. Tutaj może coś będzie. O, to może wezmę. Na szybko łyk. Na szybko drugi łyk.
Ja mam peczkę.
No tak, tak, na, na, najlepiej samemu pić.
O G, O G. Dobra, jakieś skromne bronie, ale są.
Uwaga!
One też są skromne.
Strzelą.
Uwaga, reklama. Poszedł sam. Samemu poszedł na dwie drużyny. O, jak skitrane.
Nie?
Ty, ale to jest najlepsze,
Dobra.
A to co to, a to co to jest?
że kurwa tutaj nic nie ma, nie?
Jak tam, Dod, masz bronię?
No mam tego. <laughs>
Ej, autobus jest.
A no?
O, strzelba, weź mi i zamień. Oh yeah.
Ale ktoś coś, coś tam miał, coś tam zamieniał.
Kto strzela, ej? Ktoś mi z pleców chyba strzelał.
Nie, ale ktoś nas tutaj podjeżdża.
Ej, z plecy mi robią. O, ja was rozjadę. Który? We wodzie jest.
Wiemy, jak to się ostatnio skończyło.
Chodź tu, cwaniaku. Jeden dostał w pierdol.
Gdzie?
Dobra, jednego najechałem.
No to zaznaczę takie dziwne rzeczy, kurwa, to
A widzę nawet.
Tutaj.
ty robisz. No właśnie.
Taka?
Dobra. Eee,
Muszę do pomocy, panie.
Miruś.
tu gdzieś jeszcze byli jacyś.
No nie ma tam nikogo. A ja jest, jest, jest. Może racja, może racja, tro, trochę dalej po twojej lewej. Jest.
No, jestem daleko, no.
Uciekło, uciekło.
Dostał.
Strasznie daleko.
Ktoś jest na blisko, za nami. Leży.
Dobra.
Nie macie?
To cwaniaczek, widziałeś go? Chama?
I tak jest twój, no ja pierdolę, o co ci chodzi?
Dobra, drugiego najechałem.
<laughs> Jeszcze jakiś? Zaraz będzie hat-trick.
Gdzie jesteś, Miruś?
No, tu na wzgórzu, nie ruszą się.
To też byś mógł wleźć.
Czekaj, lecę do ciebie. No chodź.
Bo tam...
Ja zbieram lucik.
Bo mam ten...
Siema.
Dobra, dwóch najechałem, ale...
O.
Beczułkę mam. W ogóle w trójkę byście mogli, bym wam rzucił beczułkę.
No to dawaj, no chodź tu. Gdzie ta kurwa?
Tu jeden w autobusie, a drugi tam tu.
Never story.
Gdzie jest ta łajza? Dot.
Co, do autobusu, czy co?
Ej, a co to jest? Granat uderzeniowy. O, uważaj.
Dobra, jest ładnie w strefie.
Uważaj, bo rzuciłem.
Wrzuciłem.
Uwaga, beczka.
No, na beczkę to przyjmę.
A też wezmę.
Tak, beczka to chłopie. Mm.
Kur...
O,
Też sobie wezmę.
kurwa. Ty, do tu.
Co?
Chujów sto. A powiedz mi, co ta kurwa Hubert robi?
Remont pewnie. <laughs>
Świetnie.
Co robimy? Jademy gdzieś?
Eee, Daily Bugle tutaj, kurwa, strefa na bank tam.
O, ktoś strzela. Nie, to ty?
No to ja.
Kogo?
Jedź, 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 jedź.
Dobra, skakujemy wszyscy, się trzymamy dalej, chodź. Mirek, ty też. Bo zaś giniemy.
Co ty powiedziałeś? Kurwa, jak ty na mnie mówisz?
<laughs>
Co za kurwa świr, nie?
Dawaj tu, nie?
Padomirek.
Nie ma drzwi.
Bo cię nie wypuszczę.
<laughs> Idzie wsiąść? To za czwartego do autobusu? Czy nie?
No jak?
Idzie.
No to jadymy.
Tak więc se wyjdę tam.
Dalej, bo zginiemy.
No. Ty się nie śmiej.
O!
O, namierzyli!
Ja nadlatuję, nadlatuję.
O, jest, jest, jest.
Wysiadać! A!
A nie wiem.
A skąd?
Nie mam pojęcia.
Gdzie nas namierzyli?
Nie. O, tutaj są u, u Mirka.
Z góry.
Mm, zaraz wam zaznaczę, ale nie widzę na razie.
Tam z tyłu.
Jest tam do góry, na nogach.
A na okach jest?
No, no, no. Ta na samej górze.
A.
Okej.
Rakieta poszła.
Mm, nie.
Żadnej snajperki nie mam chyba.
No na, na pewno nie tam, gdzie zaznaczyliście.
Spada, spada.
No na tych nogach jest. O, teraz leciał, leci.
O, obity?
O, jest, leci na paralotni. Dobrze, dobrze.
Dobra.
O, Pazi, jebłeś go, pięknie.
Nice.
Przejechałeś go?
No.
Ładnie.
Trzy kile z autobusu.
Przejechał go, no, ale...
Ale paliwo się skończyło. Kurde, tak dobrze szło. Trzy kile z autobusu. Więcej, więcej takich akcji.
No patrz, szczelinkę miał.
Załatwcie mi kolejny autobus.
O, paliwo mu wjebcie.
Paliwo mi wzięli. Tak dobrze było.
Hmm.
Mam łódź.
O, chłopaki, czekajcie. Nie, ja mam ta niby snajpa z tym... Nie.
Nie. Ty co, u, ucie, uciekamy tam, w tamtą stronę, tak jak zaznaczyłem.
Malaki is u.
Chyba tak.
Nie wiem.
Dobra.
Kolesie, kolesie, nie?
No a to gadaj.
Trzech. No trzech zaznaczyłem.
Gad... Mhm.
Mmm.
O, są, są.
Ja, jest, jest, jest.
Podchodzą tu pazy. O kurde, to ham.
Dobra.
Dostał, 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 dostał.
O ty...
Leży.
O ty kurde!
Dwóch leży.
Jeden leży w krzakach.
Dos...
Wszyscy leżą.
No, ktoś kogoś powalił.
Proszę mi chaty nie wysadzać.
Czy ktoś może...
Tam gdzie Pazi to było.
No, no nie wiem, czy się tu nie kryją jakieś takie mędy.
Czy ktoś może pomóż mi?
Już, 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 ja już też lecę do ciebie.
A jak się obracam, to te? Możecie kontynuować? O ja. Ja sobie tą rakietę zgarnę.
A?
Ile to ma pocisków? Jeden.
Ale żem ich załatwił.
Albo nie, weź inaczej daj. Weź mi to.
Tutaj masz ta. Pazi, bomba, tu masz, no właśnie.
Albo snajperkę wziąć?
Przeładujcie sobie, panowie.
A tutaj macie tą, nie? Pyk. Fontanna młodości.
Kurde nie, rakietnicze czy snajpera?
No to ja może wezmę snajperkę. Jakiś auk lepszy był, czy tylko ten szary, co jest?
Panowie, musimy się wycofać do tyłu.
No, szare chyba tylko.
Tak jak powiedziałem, do Daily Bugle.
Dlaczego?
To lecimy.
Yy... Jakieś rakiety bym sobie przy... O kurde! Goni mnie!
Mam cztery rakiety jak coś.
O, ja mam jedną.
Oj.
O. To nie masz, nie? Rakietnicy.
Jak ktoś was goni, to jestem z tyłu.
Nie, nie, nie.
Ja mama.
Ty masz?
Rakietnica.
Masz?
trzydziestu ośmiu graczy jest, panowie.
No i pewnie większość zginie w strefie, bo tak poddało strefę, że...
A my pójdziemy tak
No.
A my pójdziemy i...
Jest mi, minu, minuta siedem, ty.
bo boczkiem do strefy i ze strefą non stop.
No, ostatnio my tak szli ze strefą i my dostali w pierdziel, wiesz?
No to coś, coś źle zrobiłeś. <laughs>
Dobra, ja z tą U V-ką jadę.
Co to jest za skarb?
A do P M A i P M, ale takie jakieś średnie bym powiedział.
Na razie pomijam snajperki.
Mm. To jest na żółto.
Się boją.
No likwiduj te gówno.
O, co chcesz?
Likwidujcie te jebane znaczniki.
Ty czepiasz.
Się nie czepię, no.
Strefa coraz bliżej.
Hmm. Jakoś cicho tu strasznie.
No, zasadzka?
No, nie wiem. Ja patrzę na tamten budynek, jakbyście chcieli wiedzieć.
To jest złota dubeltówka.
Bardzo dobrze.
No ale to nie, nie, nie. One się będzie zawężać tutaj chyba. Dalej, to jest...
Ja. Ktoś chce automatyczną? Zieloną to jest.
O.
No też mam automata. O, czekaj.
Masz, masz.
O, tak, to tak, to lubi to.
Dobra, dobra ci dropłem.
Pięknie, pięknie. Normalnie taką trójka z minusem.
Tu jest nic.
Pochowani.
dwadzieścia pięć osób, strzałów nie słychać.
O.
Giną, ale nie wiadomo gdzie.
dwadzieścia pięć, misiu.
Mówię.
Aha. No to
Zapowiedziałem więcej.
Kurde, by tą apteczkę za coś wziął.
panowie, to tutaj.
Lepiej mieć karabin szturmowy czy auga?
Lepiej mieć
Lepiej
Tak.
bazukę.
szturmowca.
Bo nie wiem, co zamienić, żeby apteczkę sobie wziąć.
Szturmowca.
Zatrzymać czy wziąć?
Auga wyjebaj, kurwa, auga z dupy.
Najlepszy całk.
Głupiś jak siano.
Karabin szturmowy M K siedem, to jest to.
Karabin szturmowy jest chujowy.
No, ty nie wiesz, co to jest.
Dobra, panowie. Lecimy tutaj. Nie. Bez kitu, tu się zamknie strefa.
Zaczekajcie, chłopaki, czekajta. Chłopaki.
Dobra, wezmę jednak kałacha. Bo
Kolega knajtem.
stary auk na tym etapie to tak.
Nikogo nie ma.
To jest duży kevlar.
O, bym se wziął. Oj, snajperka jest.
Rekin, ty.
<laughs>
Jest tu skuba, skurczybyk.
Dobra, czyli jednak...
Czyli jednak się pomyliłeś i musimy się cofnąć teraz.
Jakie cofnąć, kurwa? Gdzieś tam.
dwadzieścia pięć osób ogólnie zostało, nie? To jest hit.
No. Ale ze zadku od morza nic nie ma. Tak więc to jest tylko ta strona, panowie.
Na, nagry nagrywasz to?
Gdzie jesteś, skrzynio?
Tak? Nagrywasz.
Nagrywasz to.
O.
To nagrywaj.
Dobra, jestem w strefie. To, to zaraz wracam.
Ja też.
Jo, myk, myk. Zjeżdżamy.
Czy nikt nie robi pleców?
Aż dziwne. Aż się zobaczę do tyłu.
W ogóle ludzie znikają, a strzałów nie słychać, nie?
O, czekajcie. Strzał, jest, jest, tam.
Tego dota trzeba kontrolować, bo on poszedł i ciało zostawił.
Tak, tak sam wojny na czterech nie zaczynaj.
Tam, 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 tam. To jest jeden hop.
Chował się.
Poczekajcie. Biegnę do was. Ilu ich tam jest?
Jeden.
To z prawej się strzelałem jeszcze, wiesz? Tam gdzieś.
Bym odpalił rakietę.
Mm, z prawej nikogo nie widzę, wiesz?
Oj.
A mam ta, mam ta, mam ta U V-ka.
Słychać strzały. O, na górce jest tu.
To zaznaczy, kurwa, nie, na górce
No nie mogę, no tu.
O kurde.
jest tu. Dobrze, pięknie, kurwa, dostaję.
Ej.
Z prawej, z prawej, z prawej, z prawej, z prawej.
Dobra, to czekaj, obiera tego z prawej.
Tu na górce jest.
To czekaj, zjeżdżam.
Tyr tyrolką leci.
Żyjecie jeszcze?
Tyrolką dojeżdża. Tutaj. Za drzewem.
Poleciała jedna.
Dostał, dostał, dwa razy dostał.
A ilu zostało, że tak się
Tu jest w krzaku.
Ten, co uciekł.
napierdalacie?
I nie jest. I nie.
Jest, jest. Był, po,
Czy inny ktoś tu żyje?
Uciekł.
poleciał.
Uciekł. Widziałem. Do góry.
O kurde.
O nie, i tam goście z czołgiem, nie?
Pazi, wycofaj się. Chodź tu do Dota, chodź do nas.
Czołg możemy go załatwić.
Pazi, wycofuj się, wycofuj się, kurwa, nie rób takich
Staram się.
Tam jest jeden.
głupot.
Tu za budynek on proponował.
Spokojnie, jest trzynastu, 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 spokojnie, trzynastu, spokojnie.
A i czołgiem tam jedzie.
Tu jakieś autko przyjechało, nie?
Panowie, jesteśmy w strefie, spokojnie.
Poczekaj ta.
Dobra.
Krzeszają się. Tutaj.
Gdzie?
Leży. Ja ci się powskrzeszam.
A tu bot jeszcze.
Tutaj.
Tu na górce jest dwóch.
Ja uciekł za górkę.
Kurde, najgorzej jak chcesz doładować ich.
Jeszcze... Jeszcze jeden od nich został jak coś.
Chcesz ich dokończyć, to akurat amunicji ci zabraknie.
Dziewięciu. Cicho, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Przeładujcie. Macie szansę przeładować wszyscy.
Mogę? Ej, weź mi daj to.
To.
Może być w tym budynku gościu ogólnie.
Wyrwa.
Macie granaty?
Nie strasz.
Jest tam, czy tak se strzelasz?
Nie wiem, tak se strzelam.
To ogólnie ile? Pięciu, tak?
Strzelał skądś.
E, z lewej, z lewej, z lewej. Lewa.
Jak daleko? Widzisz go?
Tutaj.
Widzę, tu za drzewo.
Koło drzewa. No.
Za kamieniem tym. Tam.
Aha.
Jest.
Dostał, dostał, dostał. I tu jeszcze jedno blisko.
Dwóch, dwóch jest.
O kurde! Ktoś oddaje.
Tutaj. Jeden leży. Zabity. Jeszcze jeden tam biegł, uważaj tam, y, dot.
Tam z przodu, z przodu, z przodu. Tu, tu.
Nie ma kewa.
No.
I po głowie jest.
Ładnie było bite.
Jednego miałeś na blisko, dot, wiesz? Ja ci pomogę tutaj.
Pam, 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 pam.
No i koło mnie.
No, coś tu nowa, no.
Dawaj, dojeżdżamy, kończymy tam zabawę.
Koło auta, no.
Ale spierdolił. Dawaj za nim, dawaj.
Wysadził się, ale ma zero. Nie wiem, gdzie poleciał. Może być na drzewie nawet.
Potrzebujecie jakiś ten? H P, coś, czegoś?
No ja bym bardzo chciał ten.
Gdzie oni są?
Uzdrowie, uzdrowienie niebieskie.
Tu jest Pazi, tu jest Pazi.
Został jeden gracz, panowie. Nie możemy tego przegrać.
O!
Ue, no, kulę mi użył.
Teleportowało mnie.
Może gdzieś w krzaku. O! Ciebie, Pazi? Pazi, ty to jesteś, wiesz?
Jest koło ciebie, Pazi.
Lecę do niego na wyrwie. <laughs>
Siema, gościu.
A.
Ue.
Bumbus. Kurde.
Hip, hip, hura.
O, osiemnaście minut na czwórki, ja pierdzielę.
Zabrałem ci go.
Cztery tygodnie gry.
Dobrze, dobrze.
Ale dobrze.
Likwidację zero, asysty siedem.
Ciu, likwidacje jeden, asysty trzy. <laughs>
Cztery likwidacje.
To za wstyd.
Ja miałem dziewięć.
Ty się nie odzywaj. <laughs> Dobra, w gotowości.